Siemanko, jestem z djbartoszem, który ma nowy skin. Jestem teraz sklepu Kris Iron, bo tak się nazywam przecież na YouTubie. Więc jestem tutaj na minigierce VampireZ na Hypixelu, która się rozpocznie za 5 sekund. No i chyba wiecie, o co chodzi w VampireZ, bo to jest bardzo popularna minigierka. Jeśli nie, no to jesteśmy wampirami
Jej, jestem survivorem, bo sobie zmieniłem.
albo survivalem, albo wampirem. Ja jestem teraz wampirem i dednę Dj Bartosza.
Jestem survivorem.
I dednę właśnie djbartosza, a djbartosz jak powiedział, więc jest survivalem, więc idziemy go zabić.
Bo sobie zdjąłem. Dobra, ty mnie nie zabijaj, błagam cię.
<laughs> Właśnie cię zabiję.
Błagam cię, nie zabijaj mnie, bo w końcu jestem twoim bratem.
Co to ma do rzeczy, żebym cię nie zabijał do VampireZ? <laughs>
Żebyś mi pomagał.
Tak, na pewno wampir może pomagać survivalowi, no dzięki.
Stój we mnie, żeby mnie twoje zombie zabiły, a nie ty.
No to dednę! Gościa jakiegoś, dobra, gin, gin.
Jakiś wampir wbił!
A! No, dobra, żyję, żyję, żyję.
Jej, wampirze!
Mój minionek!
Możesz zrobić baby zombie?
Nie! <laughs> Tak.
Lol, ktoś mi dał kamienny miecz, a ja sobie kupiłem.
Jest, dedłem kogoś, dedłem kogoś, wow. Gdzie ty się skrywasz?
W domu!
Jakim?
Jakimś!
Którym?
Którymś!
W jakim miejscu?
W jakimś!
Nie pomagasz, nie pomagasz.
Pomagam. Ja sobie kupię Iron Seta.
A! Ludzie!
Vampire wbił? Tak, Vampire wbił!
Vampirów dużo wbiło! Ej, jesteś w tym domku!
Hej, znalazłeś mnie!
<laughs> Dadłeś mnie! Chyba, chyba.
Serio?
No. Już wiem, gdzie się skrywasz! I dednę cię zawsze.
To ja sobie zmienię mieszkanie.
Nie, nie zmienisz się.
Widzę jakiegoś gościa z twoim... Z głową na podobną do twojej, ale właśnie jest trochę inna, bo ma tak, ma część robotowej.
Okej, nie rozumiem, o co chodzi, ale dobra. Więc cię idę dednąć.
Nie, bo mam lagi i sobie zaraz kupię Iron Seta.
Nie.
Gin! Gincie, bo dwa wampiry wbiły naraz i zombie.
Okej, super, super!
Zawróciliście mnie z siekiry. Dedłem!
Jeja!
Wiesz, że prawie weszłem do głównego menu przez ten przycisk na respawn.
Naprawdę, bo... To chodź za mną, dodamy wszystkich! Mam 100...
Kupię sobie blody!
Ja mam 108 bloda, więc mi nie potrzeba.
Iron Ben.
Jaki Iron Benny?
Iron. Wydawało mi się przez chwilę, że Iron Baby Zombie jest dla zwykłych graczy.
Się skończyła arena.
Jej!
To okej, to chodź.
Survivor!
To chodź.
No win!
No i chodź się pożegnamy.
Vampire! Mam laga!
Żegnam, dzięki za oglądanie i cześć.